Jesteśmy w Chorwacji. Jesteśmy w miejscu z kamperami, będziemy tu dwa dni.
Miejscowość jest bliżej nieznana, no. <laughs> Ale jest tu pięknie.
I tata musiał iść w nocy po moją piłkę, bo leciała do morza.
Tam.
No miałem małe przygody. Troszeczkę piłka się zsunęła ze zbocza po skałach do morza i musiałem później po tych skałach schodzić do morza i popłynąć. Co zobaczycie na pewno na filmie. Strasznie mnie swędzą teraz nogi, bo pokułem sobie o jakąś bujną roślinność, która jest chyba dość sucha, a ja chyba mam na nią alergię. Nie wiem dokładnie, co to było, ale, ale swędzą mnie nogi do kolan. Eee, I co jeszcze dzisiaj robiliśmy?
I jeszcze ja pływałem gdzieś indziej i tam widziałem dużo ryb.
I, a, i co dzisiaj? Kraba znaleźliśmy.
No, znaleźliśmy kraba, jutro będziemy łowić kraby.
No, znaleźliśmy, że tu są kraby, więc jutro z samego rana bierzemy słup, tą deskę e, i popłyniemy gdzieś tam e, na tamto wybrzeże i poszukamy krabów. I będziemy potrzebować jakąś miskę chyba na kraby.
No. I tata musi zobaczyć.
I zrobicie film z tego połowu.
No.
No.
I tata musi zobaczyć na internecie, jak się...
Ten krab był dość duży, gdzieś taki był.
No i tata musi zobaczyć na internecie, jak się łowi kraby.
No bo ja nie wiem, jak je złapać.
No i dobrze, czyli dzień dzisiaj był udany.
Bardzo. Bardzo fajnie. Jutro z samego rana będziemy kontynuować.
Ale Błażej nie? Nie będzie mówił nic.
Fajny dzień.
Błażej y, jest tam.
W pokoju zwierząt.
Błażej, co robisz? No. No właśnie, Błażej to jest tam i gra.
Relaksuje się.
<laughs> Relaksuje się.
My już po kolacji pomału szykujemy się do spania.
Y, a my dzisiaj już pływaliśmy, przyjechaliśmy tutaj na chwilę. Zjedliśmy arbuza, tak, zrobiliśmy zakupy po drodze. <laughs> Popływaliśmy wieczorkiem sobie. I zaraz y, pewno posiedzimy trochę, bo jest bardzo ciepło. I postaramy się y, Wam jutro nagrać dokładnie, jak tu pięknie jest i, i co będziemy robić. I Scott nasz też ma dobrze. O, wczoraj nie mogliśmy go Wam pokazać, jak dzisiaj wygląda tak.
Już czuję się dobrze chyba w kamperze. Albo chociaż ja nie wiem, on się rusza?
Scotty!
<laughs> Ej, mordeczko. Jak się bawisz? Na kamperze? Super jest, nie? No tak się robi.
Tak, tak, no, jest genialnie. Tak. Także jutro będziemy, będziemy kontynuować. Tutaj zostajemy, mieliśmy zostać tutaj na jedną noc, ale zostajemy na dwie, bo jest naprawdę genialne miejsce i spokój, i fajnie, i blisko do morza, można z kampera po prostu prawie że skoczyć do wody, więc zostajemy tutaj. I reklama, lokowanie produktu Coca-Cola.
Jutro z samego rana to będziemy robić. <laughs>
Zero cukru. <laughs> Tak. Dobrze. A jeszcze mamy takie napoje, jakby ktoś chciał. <laughs> Jakie cztery przecinek siedem procent, proszę tutaj nie obrażać mnie publicznie.
Bezkokowe, bezprocentowe.
<laughs>
To co?
To...
To tyle na dzisiaj. Jutro będziemy na, wam pokażemy, co, co będziemy robić w, w dzień, bo teraz już jest ciemno. Ale cieszymy się bardzo, bo po wczorajszej nocy w Słowenii, gdzie musieliśmy spać na betonowym y, parkingu, bo to była jedyna opcja. Dzisiaj jest pięknie, cudownie i, i zostaniemy tutaj dwa dni.
No dzisiaj możemy poczuć pełnię wakacji.
Tak, dzisiaj jestem szczęśliwa, bo wczoraj miałam takie zawahanie, czy kamper to jednak moja bajka. Chociaż o nim zawsze marzyłam, ale dzisiaj jest naprawdę super, pięknie. Także szczęście ogromne. Pokaż jeszcze, Adaś, jak tam jest ładnie to oświetlone miasto.
O, tu mi wpadła piłka.
No jest bajka. Mordeczka.
Let me see you, let me see you, you,
Mniej przyjemna część naszego podróżowania, opróżnianie toalety. Tak, tak to wygląda. Robi to mój mąż oczywiście, bo przecież nie ja.
Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Rose color on my cheeks, yeah, I feel so on fleek. Forget who we are, let's dance until dawn. Music on repeat, you can beat this feeling. Beat this feeling. Let's keep this going on.
Nick, opowiedz nam o tych krabach jeszcze.
Em, mieliśmy jednego bardzo dużego kraba na jednym patyku, wiesił się i nagle wiesił się tylko na jednej
Szczypcach.
Na jednej nodze. Bo nogami zaczepił.
nodze i nagle spadł i e,
I wpadł między takie duże kamienie, że już nie szło go wyciągnąć.
no i później wróciliśmy tego na obiad jeść.
<laughs> Co? Chyba ty. <laughs> No ale później jak już zrezygnowaliśmy z szukania tych krabów, no to e, już jak dopływaliśmy do naszego kampera, to w ostatniej chwili, jak już wychodziliśmy z, ze słupa, Z wody znaleźliśmy przy wyjściu jednego kraba.
Takiego ciupeńkiego zdjęcie wam wstawię tam później w opisie zdjęcie kraba takiego, którego wypuściliśmy później do wody.
Dobrze, że mieliśmy przy sobie taki, taką łyżkę kuchenną i garnek i tak go do ły-, łyżkę, łyżką do garnka. <laughs> Ale
General, generalnie ten pobyt yy, był pod hasłem idziemy yy, szukać krabów.
kraba. Tak jest.
Tak, Dominik?
Następnym razem my-, myślę, że musimy przygotować kraboburgery.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to tyle na razie. Później się odezwiemy, jak już będziemy na miejscu. Pa! Dzisiaj już y, zaczęliśmy y, czwarty, piąty, tak? Piąty dzień.
Piąty dzień dzisiaj.
Pio, piąty dzień naszej podróży.
Żal wyjeżdżać stąd, ale trzeba.
Y, y, tak, y, mieliśmy idealne miejsce. Tutaj jeszcze możemy ostatnim razem, ostatni raz zobaczyć nasze piękne miejsce noclegowe. No, yy, z chęcią byśmy zostali tu dłużej, no ale plan jest do wykonania, więc jedziemy dalej. Jedziemy wzdłuż yy, Chorwacji w stronę Czarnogóry. To tu było cudownie, naprawdę było wspaniale. Yy, w ogóle, no zobaczcie, no jak może nie być wspaniale, przecież to jest normalnie raj na ziemi. Wszyscy się mnie pytają, jaka to miejscowość. Napiszę wam na, na bo, bo nie wiem, jakaś górska ja, morska ja, z Lupina, <laughs> czy coś, czy coś takiego.
Jest skomplikowana nie do wypowiedzenia.
Także napiszę wam w opisie. Dominik, jak ci to było?
Gdzie?
Opowiedz nam, jak, co się, co, co się fajnego wydarzyło i co niefajnego ci się wydarzyło, opowiedz. Co ci się stało?
Ym, jak poszedłem się kąpać, jak poszedłem się kąpać, to jak miałem wrócić, to em, leżała sobie osa no, na ziemi i nadepnąłem na nią na moim palcu i dostałem y, igłę.
Głośno, głośno.
I
Żądło ci się wbiło, tak?
No, dość wbiło.
Trzeba było wyciągnąć. I co, już jest dobrze?
nie. To coś świeci.
Swędzi, tak?
To nie była jedyna jedna akcja ratownicza, bo jeszcze była jeszcze jedna, bo rozdarłem sobie rękę e, o skały.
Jeszcze jedna, tak. O skały przy szukaniu krabów.
Szukaliśmy krabów. Znaleźliśmy kilka, jednego na udało nam się nawet złowić, e, ale później oddaliśmy mu wolność. Wypuściliśmy go do... Popłynął sobie chyba do mamy. Nie pokazuj mnie tak, bo jestem gruby i wszystkie fotki mi widać, ale możecie zobaczyć, jak ładnie się opaliłem przez dwa dni. <laughs>
Domiś,
No.
co jeszcze robiliśmy? Skakaliśmy ze skał, tak?
No.
Cały dzień w wodzie, pływaliśmy na słupie. Było super, naprawdę było ekstra. Yy, w ogóle ta część Chorwacji jest bardzo piękna, prawda?
Nasz piesek o tutaj sobie leży. Złożyliśmy stolik, ym, nawet w czasie podróży, dlatego żeby piesek miał więcej miejsca. Widzę, że się pomału przyzwyczaja.
Już sam skakuje do kampera.
Sam wskakuje do kampera, nie trzeba go wnosić. Jednak powiem, że wczoraj mieliśmy taką chwilę, mieliśmy, bo nie wiedzieliśmy, co się stało. Przez moment był taki, nie chciał chodzić, nie chciał stawać na nogi. Nie wiem, czy to po-, z powodu temperatury, czy, co, czy coś się zatruł czymś, ale dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj już jest lepiej, więc trochę martwiliśmy się wczoraj o pieska.
Ale już mu się trochę polepszyło.
Nawet mówiłam, że jakby się źle czuł dalej, to będziemy niestety wracać do Polski, ale widzę, że jest okej, po prostu
Całe szczęście, że mamy klimatyzację w samochodzie, więc w razie W.
tak.
Oj, oj, zakręt.
Jest tył, no.
I coś poleciało.
Yy, tak, dzieci oczywiście, dzieci oczywiście zostawiły gry.
Bez P.
A ty cio tutaj, o, już piesek przyszedł do mnie tutaj.
Na blacie.
Siad, siad kotek, siad. Siad, siad, o. O. Zobacz.
Patrzcie tutaj, Mariola, patrz jak ładnie tutaj.
Kamerę, żeby wam pokazać, jak to jest cudnie. O.
Jak ktoś lubi naturę, to myślę, że polubi to miejsce.
Myślę, że to jest jedno chyba z najpiękniejszych miejsc tutaj w Chorwacji.
Kurort to, to turystyczny to to nie jest, ale...
<laughs> Tak, kurort, ale to właśnie o to chodzi. My jakoś omijamy raczej kurorty i bardziej podróżujemy yy, w miejscach, gdzie możemy odpocząć po prostu. Jest naprawdę pięknie.
Do my thing, motherfucker. Do my thing, motherfucker. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, Gon' get Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave, so in, say it again, so in, make that money, throw it in, booty bouncing, gon' get Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights.